Cześć, z tej strony Kierunek Sport. Witamy ze studia U W M F M. Przy mikrofonie Szymon Świniarski. Dzisiaj ponownie niestety w ograniczonym składzie. Ja przedstawiam podsumowanie sportowe, takie ogólne tego tygodnia, co się działo, co się będzie działo w najbliższych dniach, bo jesteśmy świeżo po weekendzie, dziewiętnastego grudnia. A Bartek nam podsumuje losowanie Ligi Mistrzów, Ligi Europy i Ligi Konferencji Europy. Zaczynając od zakończonej dwunastej kolejki plus Ligi. Spodziewanie Asseco Resovia lepsza od Barkomu, niestety z problemami, wygrali trzy jeden. Jeden set zespół z Lwowa wygrał. Niespodziewanie Stal Nysa okazała się lepsza od Trefla Gdańsk. Drużyna z Gdańsk, która w tym sezonie prezentuje się bardzo dobrze, przegrała z Nysą, która znajduje się w czołówce, ale większość typowała, że Trefl wygra ten mecz. W meczu o utrzymanie w lidze G K S Katowice wygrał z Czarnymi Radom trzy zero. Ostatecznie po tym meczu stało się nieuniknione, czyli z klubem pożegnał się dotychczasowy trener Paweł Woicki. W meczu na szczycie Projekt Warszawa wygrała trzy jeden z Zaksą. Zaksa pierwszy set zagrała bardzo dobrze, walczyła, wy-, wy-, ugrała jednego seta. Dalej warszawianie, którzy w tym sezonie są jedną z trzech najlepszych drużyn, wyszli już na prowadzenie pewne, wygrali trzy jeden. Zaksa dalej z problemami zdrowotnymi niestety. W ostatnich dniach kapitan ich Aleksander Śliwka przeszedł operację złamanego palca, wypadnie na kilka tygodni. Co drugi zawodnik de facto w Zaksie ma problemy, więc trzeba liczyć na zdrowie zawodników Zaksy, bo trwają rozgrywki Ligi Mistrzów. Po raz trzeci Kędzierzynianie bronią tytułu. Prawie jesteśmy już na półmetku sezonu. No średnio wygląda póki co Zaksa niestety przez te problemy zdrowotne. Jastrzębski Węgiel pewnie wygrał trzy zero ze Ślepskiem Malow Suwałki. Norwid Częstochowa wygrał z Cuprum Lublin trzy jeden, a Aluron za Warta Zawiercie wygrał z Skrą Bełchatów trzy zero. Najważniejszym meczem tego weekendu było zdecydowanie Bogdanka Lublin z A Z S-em Olsztyn. Olsztyn po prawie tysiącu dni przerwy zagrał ponownie w swojej domowej hali w Olsztynie w Uranii. Piękna hala, wyremontowana. Kibice piękny doping przygotowali, piękna oprawa klubu kibica. Po pięknych dwóch pierwszych setach, bardzo wyrównanych, wygranych na przewagi przez Olsztyn dwadzieścia dziewięć do dwudziestu siedmiu i dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech, Bogdanka Lublin wyszła na prowadzenie. Wygrali ten mecz do końca. Do osiemnastu do dwudziestu i z tiebreaka do dziewięciu. W drużynie z Olsztyna niestety odezwały się znowu problemy uszerszenia. Jakiś lekki nawrót kontuzji brzucha. Pierwsze dwa sety zagrał w całości, w trzecim został zmieniony, wrócił w tiebreaku, ale jego brak był widoczny na boisku. A Z S-owi zabrakło również najważniejszego ich elementu w trakcie gry, czyli zagrywki. Jedynie sześć asów przeciwko jedenastu Lublina. Jeżeli A Z S liczy na ugranie czegoś w tym sezonie, mając Alana Souza liczymy na wiele, to niestety trzeba będzie ustabilizować formę na zagrywce, ustabilizować formę w polu. Dużo błędów niestety. No aktualnie A Z S znajduje się na siódmej pozycji. W najbliższych dniach zagrają z Treflem Gdańsk, przed Nowym Rokiem trzydziestego jeszcze u siebie ze Skrą, a Nowy Rok przywitają drugiego z Projektem Warszawa w Uranii.
W piątek rozpoczęły się Mistrzostwa Świata P D C w darcie. Na ten moment mogliśmy zobaczyć póki co jednego naszego reprezentanta. Krzysztof Kciuk niestety przegrał trzy zero z Conorem Scottem. Polak no, słaby mecz po prostu zagrał, nie ma co ukrywać. Nie były to najwyższych lotów mecz. W ostatnim trzecim secie był zryw. Można było liczyć, że coś ugra, chociaż tego jednego seta, bo już przegrywał dwa zero w legach. Miał dobrą kolejkę, wysoki finish, ale niestety nie udało się. Jutro, czyli dwudziestego grudnia, sesję rozpocznie Radosław Szagański w meczu z Finem Kentele. Zobaczymy, jak pójdzie Szagańskiemu, bo historyczne mistrzostwa dla Polaków, mamy trzech naszych reprezentantów i fajnie poza swoją obecnością zaznaczyli swój, swój udział na tych mistrzostwach. Memoriał Kamili Skolimowskiej oficjalnie ogłosił dwie gwiazdy, które wystąpią dwudziestego piątego sierpnia na stadionie w Chorzowie. Będzie to Armand Duplantis po raz kolejny i Femke Bol. Przedstawiono również wykaz dyscyplin, które zobaczymy tego dnia na płycie stadionu. Kobiety będą rywalizować na sto metrów, czterysta metrów, tysiąc pięćset metrów, sto metrów przez płotki, czterysta metrów przez płotki, trójskok, rzut oszczepem, rzut młotem. Panów natomiast zobaczymy na dwieście metrów, osiemset metrów, trzy tysiące metrów, trzy tysiące metrów z przeszkodami, skoku wzwyż, skoku o tyczce, pchnięciu kulą i rzucie młotem. Są to oczywiście tylko dyscypliny zaliczane do, do cyklu Diamentowej Ligi. Poza tym zobaczymy dodatkowe konkurencje, jak to bywało w poprzednich latach. Mamy pewność, że zobaczymy też największe polskie gwiazdy na tym memoriale, jak co roku, gdzie wystąpi Ewa Swoboda czy Natalia Kaczmarek. Teraz przybliżę wyniki z ostatniego tygodnia w zimowych dyscyplinach. Zacznijmy od skoków narciarskich. W ostatni weekend skoczkowie rywalizowali w szwajcarskim Engelbergu. Do składu Polaków wrócił Kamil Stoch, zastępując Andrzeja Stękałę. Skoki Polaków trochę powiały optymizmem, ale dalej niestety bez rewelacji. Kwalifikacyjnych skoków na konkursowe nie przekładał niestety Piotr Żyła. W piątkowych kwalifikacjach Piotrek był siódmy, w konkursie dopiero dwudziesty drugi. Natomiast w niedzielę po ósmym miejscu w kwalifikacjach nie zakwalifikował się do drugiej serii, zajmując dopiero trzydzieste czwarte miejsce. Pozytywny występ Kamila Stocha. Dalej nie ma, nie było rewelacji, nie były to skoki na top dziesięć, top dwadzieścia, ale unormował się i awansował w obu konkursach do drugiej serii. W sobotę zajął dwudzieste pierwsze miejsce, w niedzielę był dwudziesty trzeci. Maciej Kot dalej niestety nie może stabilizować formy w konkursach ani kwalifikacjach. pięćdziesiąte czwarte miejsce w piątek dopiero. W niedzielę było trochę lepiej, trzydziesty pierwszy w kwalifikacjach i trzydziesty siódmy w konkursie. Paweł Wąsek utrzymuje stabilną formę na granicy drugiej serii, tym razem dwukrotnie się niestety nie udało, dwukrotnie był trzydziesty szósty.
Dawid Kubacki po nieudanym sobotnim konkursie, gdzie zabrakło mu niewiele do zajęcia miejsca w czołowej trzydziestce, był trzydziesty trzeci. W niedzielę poprawił się, znacząco się poprawił i zajął czternaste miejsce. I zajął czternaste miejsce, jedno z najlepszych miejsc naszych w tym sezonie. Miejmy nadzieję, że teraz ten tydzień przerwy z Mistrzostwami Polski trochę pomoże, ustabilizuje formę, w szczególności poprawi skoki Polaków. No i szykujemy się na turniej czterech skoczni, w którym dzięki świetnej postawie Aleksandra Zniszczoła w Pucharze Kontynentalnym będzie okazja zobaczyć sześciu Polaków. Z dobrej strony natomiast zaprezentował się Pius Paschke. Niedawno debiutanckie podium w Pucharze Świata. Teraz dołożył premierowe zwycięstwo w sobotnim konkursie. Dobrze w sobotnim konkursie ogólnie wypadli Norwedzy, aż czterech znalazło się w czołowej siódemce z Lindvikiem na podium. Stefan Kraft dalej, Stefan Kraft dalej rewelacyjna forma, w sobotę trzeci, w niedzielę pierwszy. Utrzymuje się zdecydowanie na czele klasyfikacji generalnej. Zobaczymy, czy przełoży się to na wygranie turnieju czterech skoczni, czy jednak forma przez te półtora tygodnia spadnie, czy nie. Czekamy z niecierpliwością na ten legendarny turniej. Powinien trochę rozjaśnić, jak to będzie wyglądało w tym sezonie, bo początek sezonu zdecydowanie należał do Stefana Krafta. Czy utrzyma to w środkowej i drugiej części sezonu? Wszystko przed nami. Również w Szwajcarii w Lenzerheide rywalizowali biatloniści w ostatnim Pucharze Świata tego roku. Niestety nie był to najlepszy występ Polaków. W sprincie zobaczyliśmy ośmioro Polaków i tylko jeden, Jan Guńka, zakwalifikował się do biegu pościgowego z pięćdziesiątego siódmego miejsca. W sprincie wśród pań najlepsza okazała się z naszych reprezentantek Anna Mąka, zajęła sześćdziesiąte trzecie miejsce, ustrzelając trzy pudła. Niestety pechowa okazała się końcówka trasy, gdzie Polka zamiast biec w trasę kierującą do mety, pobiegła na strzelnicę, czym sobie wydłużyła czas i niestety straciła cenne sekundy, które mogły dać Polsce awans do sobotniego biegu pościgowego. W biegach pościgowych zobaczyliśmy, tak jak już wspominałem, tylko Jana Guńkę. Zajął on wtedy pięćdziesiąte miejsce, ustrzelając trzy pudła. No nie najlepszy występ polskich reprezentantów. czwartego siódmego stycznia kolejny Puchar Świata. Oby Oberhof był szczęśliwy dla Polaków. W czwartek sezon zainaugurowali snowboardziści w slalomie gigancie równoległym. W kadrze na zawody w Carezza i Cortina d'Ampezzo znalazła się Olimpia Kwiatkowska, Weronika Dawidek, Maria Bukowska-Hyc, Michał Nowaczyk, Andrzej Gąsienica-Daniel i Oskar Kwiatkowski. W kwalifikacje do czwartkowych zawodów w Carezy przeszedł tylko Oskar Kwiatkowski, nasz mistrz świata poprzedniego sezonu. Zajął on czternaste miejsce w kwalifikacjach, niestety w głównych zawodach, czyli w fazie pucharowej. W jednej ósmej zmierzył się z Benjaminem Karlem i przegrał o kilka setnych sekundy. W sobotnich zawodach w Cortina d'Ampezzo niestety żaden Polak nie przebrnął kwalifikacji. W Trondheim odbył się Puchar Świata w biegach narciarskich. W piątkowych zawodach sprinterskich wreszcie mieliśmy promyk nadziei w wykonaniu polskich zawodników. Maciej Staręga zakwalifikował się z trzydziestym czasem do zawodów. Pierwsze miejsce Polaków w tym sezonie w top trzydzieści. Niestety w ćwierćfinale zajął on ostatnie miejsce w swoim biegu, ale no wreszcie coś ruszyło.
W pozostałej części weekendu, czyli w sobotnim skiatlonie i w niedzielnych dziesięciu kilometrach Polacy nie startowali. Tutaj podobnie jak w skokach trwają przygotowania do najważniejszego turnieju w sezonie, czyli Tour de Ski, który już za około dwa tygodnie. Na koniec przejdźmy do narciarstwa alpejskiego. Nasza największa gwiazda ostatnich sezonów, Maryna Gąsienica-Daniel, wystąpiła w dwóch konkurencjach. W piątkowym zjeździe zajęła pięćdziesiąte piąte miejsce, a w Supergigancie niestety nie ukończyła zawodów. Była bardzo ciężka trasa Supergiganta. Poza Polką nie ukończyła zawodów między innymi Mikaela Shiffrin, czyli największa gwiazda w historii narciarstwa alpejskiego, najbardziej utytułowana. A łącznie z pięćdziesięciu siedmiu zawodniczek tylko trzydzieści dwie dojechały do mety. Aż dwadzieścia pięć nie ukończyło zawodów. Także można być zawiedziony występem Maryny, bo nie prezentuje w tym sezonie takiej formy jak w ostatnich latach, ale tutaj jest, można tłumaczyć sobie bardzo ciężką trasą. Samo to, że Mikaela Shiffrin nie ukończyła go, świadczy o tym, że trasa była naprawdę ciężka i ciężko się jechało tego dnia. To takie krótkie podsumowanie sportów zimowych z ostatniego tygodnia w moim wykonaniu, a teraz zapraszam Was do wysłuchania podsumowania losowań Ligi Mistrzów, Ligi Konferencji Europy i Ligi Europy w wykonaniu Bartosza.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich. Z tej strony Bartek. No i na sam początek poruszę właśnie Ligę Mistrzów. No nie będzie jakieś to długie podsumowanie Ligi Mistrzów ze względu na to, że ostatnio mieliśmy cały odcinek o tym. Arsenal zagra z Porto. Mi się wydaje, że no tutaj wielkie wyzwanie stoi przed Porto ze względu na ostatnią formę Arsenalu. Naprawdę świetny sezon w ich wykonaniu. P S G zagra z Realem Sociedad i to może być no takie może trochę i złudne wrażenie, że to będzie łatwy mecz dla P S G, bo Sociedad również w świetnej formie. Borussia zagra z P S V, też może być to ciekawy mecz. Przypominam, że Borussia jako pierwsza z tej grupy śmierci załatwiła sobie awans. Kopenhaga zagra z Manchesterem City, czyli ta niesamowita Kopenhaga, która zagrała świetny sezon w Lidze Mistrzów. No teraz stoi przed wielkim wyzwaniem, bo jednak to jest Manchester City. Tego Manchesteru naprawdę Kopenhaga może się bać. Następna para jest to Napoli i F C Barcelona. Hit na pewno tej jednej ósmej Ligi Mistrzów. Wyzwanie dla Piotra Zielińskiego. Piotr Zieliński zmierzy się z Robertem Lewandowskim, więc to jest też atrakcyjny mecz dla nas Polaków. Inter Mediolan zagra z Atletico Madryt, więc też kolejne wielkie starcie. Bayern zagra z Lazio. No wydaje mi się, że tu Bayern mimo wszystko da radę, mimo tych swoich problemów Lazio. No nie idzie za bardzo w Serie A w tym sezonie. Real Madryt zagra z R B Lipsk. No czyli kolejny underdog z wielką potęgą tak naprawdę, no i kibicuję tutaj, szczerze powiem, R B Lipsk, bo no mam nadzieję, że pokażą się z dobrej strony, bo to naprawdę świetny sezon w ich wykonają, mają bardzo fajny skład i mam nadzieję, że Realowi trochę utrą nosa. Przechodząc już do Ligi Europy, początek może zaczniemy od zespołów, które bezpośrednio awansowały i które nie grają w playoffach. Jest to West Ham United, Brighton, Rangers, Atalanta, Liverpool, Villarreal, Slavia Praga oraz Bayer Leverkusen, ten niesamowity Bayer Leverkusen, który bez porażki, bez remisu w grupie, wszystkie mecze wygrane.
Jeśli chodzi już o play-offy, to no mamy tu kilka niezłych starć, bo Benfica zagra z Toulouse, Braga z Karabagiem, Galatasaray z Spartą Pragą, Shakhtar z Marsylią, Feyenoord z Romą, Milan z Rennes, Lens z Freiburgiem, Young Boys ze Sportingiem. No i jeśli chodzi o te takie najciekawsze mecze, to mi się wydaje, że na pewno dobrze się zapatrujemy na Lens z Freiburgiem, bo mamy tam naszego Frankowskiego, który statystyki miał świetne w tym sezonie Ligi Mistrzów. I na pewno poleciłbym mecz Szachtaru z Marsylią. Marsylia, fajne statystyki w tym sezonie. Gra tam Pierre-Emerick Aubameyang, który trochę się odrodził po tych swoich ostatnich miesiącach, w których no nie grał tak naprawdę w piłkę Gabończyk. I tu może skupiłbym się trochę też na statystykach danych zawodników w Lidze Europy. Może najpierw poruszymy Floriana Wirtza, który ma najwięcej kluczowych podań, ma ich dziesięć i jest to trzy i pół podania kluczowego przez dziewięćdziesiąt minut. Na pewno fajny wynik Niemca, który gra w tym niesamowitym Bayerze Leverkusen. Jeśli już chodzi o Pierre'a-Emericka Aubameyanga, którego wcześniej wspomniałem, to Pierre-Emerick Aubameyang ma aż trzy przecinek czterdzieści cztery expected goals, więc no jest to też fajny wynik. I może też zastanowiłbym się nad Ajaxem, który w tym sezonie jest tragiczny. Ajax w tym sezonie jest tragiczny. Ajax spadł do Ligi Konferencji z Ligi Europy, no i Ajax ma najwięcej długich podań, a dokładniej w tych długich podaniach w Ajaxie bryluje ich bramkarz. Wiemy, że jak bramkarz często ma piłkę, no to z tą konstrukcją musi być coś nie tak i właśnie tak jest w Ajaxie. Ajax nie radzi sobie z konstrukcją sytuacji w tym sezonie. Ajax zawodzi i Ajax jest tragiczny. No zobaczymy, jak to będzie dalej z tym Ajaxem, ale jeśli będą kontynuować grę w takim wydaniu, w jakim jest teraz, to no nie wróżę im naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o statystyki piłkarzy Rakowa Częstochowa w tym sezonie, no to w tym sezonie Ligi Europy, no to Raków jest drugą drużyną z największą liczbą długich podań. Czyli tu mamy to samo co w Ajaxie. Raków nie radzi sobie na ten moment w Europie, no było to spodziewane tak naprawdę, no bo Raków był nowy w Lidze Europy, no i nie udźwignął tego zadania. I ruszamy już w stronę Ligi Konferencji. W playoffach spotkają się Sturm Graz oraz Slovan Bratislava, Union Saint-Gilloise i Frankfurt, Olympiakos z Ferencvaros, Molde z Legią Warszawa, Servette z Ludogorcem, Real Betis z Dinamo Zagrzeb, Ajax z Bodo Glimt, Maccabi Haifa z Gent. Na pewno muszę tu poruszyć Legię Warszawa, która trafiła na Molde. No, mi się wydaje, że jest to zadanie do wykonania dla Legii Warszawa. Naprawdę mogą sobie dać z tym, z tym przeciwnikiem radę po prostu. No i przejść dalej, tak, w tej lidze konferencji na pewno by nas cieszyło, bo każdy sukces polskiego klubu podnosi prestiż polskiej piłki. Jeśli chodzi o zespoły, które w, w lidze konferencji nie biorą udziału w playoffach, to są to Lille, Tel Awiw, Viktoria Pilzno, Klub Brugge, Aston Villa, Fiorentina, PAOK Saloniki i Fenerbahce. I jeśli chodzi o no, tego faworyta do zwycięstwa w lidze konferencji, to wydaje mi się, że jest to albo Eintracht Frankfurt, albo Aston Villa, mimo wszystko. No, zespół z Anglii Nie zatrzymuje się, ale Eintracht też pokazał nam w Bundeslidze kilka dni temu, że potrafi się postawić Bayernowi Monachium. Chociaż no Bayern Monachium nie ma tego sezonu tak dobrego, ale na pewno Eintracht może zagrozić w tej lidze konferencji. Dziś ode mnie to by było na tyle. Dziękuję wam za wysłuchanie dzisiejszego materiału. Przypominamy, że projekt został zrealizowany dzięki radiu U W M F M i pamiętajcie, jedyny słuszny kierunek to kierunek sport.